Sponsorami programu są operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent pierwszego modułowego smartfona L G G pięć.
Lato Polsat News. W ten weekend gościmy, proszę Państwa, w Suwałkach. Przepiękne miasto, no i przepiękne okolice tutaj dookoła tego miasta. Wiele ciekawostek, wiele atrakcji, które Państwu pokazujemy w programie, ale nie ma to jak zobaczyć coś okiem gospodarza. Zawsze można się dowiedzieć czegoś więcej.
I posłuchać pana prezydenta. Czesław Renkiewicz jest z nami. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, kłaniam się.
Panie prezydencie, to dlaczego warto odwiedzić Suwałki?
Suwałki to miasto bardzo atrakcyjne do pracy, do życia, do wypoczynku. Miasto położone na Suwalszczyźnie. Mówi się, że Suwałki to stolica Suwalszczyzna, stolica zresztą byłego województwa suwalskiego. To miasto w przepięknej krainie, krainie jak baśń, ale samo miasto to jest miasto historyczne, które będzie obchodziło za cztery lata trzystulecie założenia jego przez zakonu, zakon tutaj wigierskich kamedułów. To miasto, gdzie ma swoją historię, są wybitne postacie, osoby związane tutaj z Suwałkami, chociażby Maria Konopnicka, pan Andrzej Wajda, chociażby Alfred Wierusz-Kowalski, Szkoła Monachijska, świetny malarz. No i oczywiście to Czesław Mi- Miłosz, który bywał tutaj w swojej rodzinie na ulicy Hammerschmidta. To są właśnie te osoby, które tutaj swoje życie, swoją pracę związane z Suwałkami. I warto właśnie przyjechać do Suwałk i szlakiem takim historycznym przejść po właśnie Suwałkach spacerkiem, żeby zobaczyć te miejsca, które są związane z historią Suwałk.
No właśnie spacerowaliśmy między innymi w czwartek i z Marią Konopnicką także się spotkaliśmy. Tam jest taka fajna ławeczka, gdzie można posłuchać także poezji tejże poetki.
No oczywiście, nie? Maria Konopnicka to oczywiście baśń o, krasnol, o, o, o krasnoludkach i sierotce Marysi. Krasnoludki są rozlokowane w naszym mieście w różnych częściach naszego miasta, na ulicach, na latarniach, chronią przy wejściu do Muzeum Marii Konopnickiej. To jest no, taki element, który turystyczny, który ma przyciągnąć uwagę turystów, a w szczególności tych turystów najmłodszych.
Panie prezydencie, ale związany z Suwałkami jest także Józef Piłsudski. Poprzez osobę.
No właśnie, Aleksandry Piłsudskiej z domu Szczerbińskiej, żony marszałka, tutaj rodzina właśnie Szczerbińskich, pochodzi tutaj z Suwałk.
Drugiej żony.
No i właśnie Dzięki marszałkowi zawdzięczamy to, że Suwałki są w granicach Polski w tej chwili, bo w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku był taki moment, że w pewnym y, okresie czasu byliśmy, byliśmy w, pod, pod nadzorem naszych sąsiadów, czyli Litwy. Dopiero interwencja marszałka Józefa Piłsudskiego spowodowała to i wejście do Suwałk czterdziestego pierwszego Pułku Piechoty, że dzisiaj jesteśmy w granicach właśnie Polski. Tak było po, po, po oczywiście pierwszej wojnie światowej.
Suwałki. Suwałki to miasto, gdzie wiele się dzieje, mnóstwo wydarzeń różnych artystycznych, imprez kulturalnych w najbliższym czasie także.
Tak, no właśnie teraz obchodzimy święto naszego miasta, Jarmark Kamedulski, Dni Suwałk, ale trzy tygodnie temu było duże takie przedsięwzięcie plenerowe, artystyczne, Międzynarodowy Festiwal Bluesa, byli świetni artyści tutaj, ale dzisiaj mamy święto naszego miasta, Margaret Golec Orkiestra dzisiaj wystąpią właśnie w centrum miasta, scena plenerowa taka na ulicy Kościuszki, także serdecznie korzystając z okazji właśnie Polsatu News, zapraszam właśnie wszystkich właśnie widzów do tego, żeby przyjechać może do Suwałk, gdzieś tam ktoś, kto odpoczywa na Suwalszczyźnie, nad jeziorami, myślę, że wieczorem będzie się dużo w naszym mieście działo.
Dni Suwałk mamy. Ale trzeba też wspomnieć o tym, że tutaj naprawdę aktywnie można spędzić wolny czas. Jest mnóstwo ścieżek rowerowych, mnóstwo deptaków, mnóstwo akwenów wodnych, które można wykorzystywać.
Inwestujemy w infrastrukturę rekreacyjną, sportową. Dzisiaj za momencik otworzę tutaj beach arenę, czy takie boisko do piłki siatkowej, plażowej, piłki nożnej. Chcemy tworzyć jak najlepsze warunki do uprawiania sportów i do rekreacji. No i tutaj czasami rozmawiam z naszymi seniorami, którzy, którym bardzo zależy na tym, żeby miasto było takie przyjazne temu starszemu pokoleniu. No i tutaj stąd siłownie na powierzchnię, takie siłownie, które, gdzie ćwiczą osoby w różnym wieku, stąd baseny, mamy trzy baseny w Suwałkach, aquapark. Także są takie miejsca, gdzie, do których serdecznie zapraszamy i po to, żeby dbać o swoje zdrowie, właśnie brać o swoją, dbać o swoją kondycję fizyczną i, i tutaj myślę, że dużo przed nami, ale cieszę się bardzo, że ta infrastruktura poprawia się, coraz jest lepsza, taka nowoczesna. No oczywiście tutaj ten Zalew Arkadia wymaga, przy którym jesteśmy, jeszcze doinwestowania. Myślę, że w najbliższych latach tak stanie się.
Dziękujemy bardzo.
Pierwszy gospodarz, czyli prezydent Suwałk, proszę Państwa, Czesław Renkiewicz z nami, ale także my jeszcze dodamy w naszym imieniu, że tu jest naprawdę czyste powietrze.
Do zobaczenia w Suwałkach.
Do widzenia.
Sponsorami programu byli operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent pierwszego modułowego smartfona L G G pięć.